Cześć, ja jestem Marchewa, znana jako Królowa Promek. A ten profil powstał specjalnie dla tych, którzy uwielbiają dobrze, acz niedrogo zjeść. Ale to nie wszystko, ponieważ właśnie tutaj, na tym profilu, znajdziesz również podróże na każdą kieszeń. Zachęcam, zostań ze mną na dłużej. A dziś zapraszam właśnie Ciebie na te przepyszne owoce morza. Co się znajduje w tym zestawie? Już Ci mówię. Dorsz czarny, paluszki krabowe i nasze ulubione krewetki. To już jest oczyszczone, natomiast trzeba oczyścić krewetki. Nie jestem w tym mistrzem, ale tak naprawdę czy musi być idealnie? Nie sądzę. Pancerzy nie wyrzucaj, przydadzą Ci się do bulionu. Ja to robię bez ceregieli i się tam tym nie przejmuję, czy to tak ma być, czy nie. Ważne, żeby były oczyszczone z pancerza. O. No, chyba że ktoś tutaj z Was potrafi to robić, bardzo proszę o instrukcję. Chętnie się nauczę, jestem otwarta na takie rzeczy. Skoro już się pozbyłaś pancerza, pozbyłeś pancerza, to trzeba usunąć jelito. O, widzisz? Tutaj. Ja zawsze to usuwam. A. A później to trzeba dokładnie umyć. Dobra. Pancerze będę układać na jedną stronę, jelita na drugą. Z tych pancerzy zrobimy sobie bulion, wywar. Wywar, bulion. Pancerze przerzuć sobie do miski. Głowy, pancerze, wszystko razem, oprócz tego jelita obrzydliwego. I porządnie przepłucz. Przerzuć do gara. Nalej wody tak, aby przykryła pancerze. Do wywaru dodaj limetkę. I soli tyle, ile lubisz. I to gotuj godzinę na wolnym ogniu. Gdy wywar się gotuje, to ty sobie umyj porządnie te krewety. A ty teraz masz czas na kawę. Pokrój sobie por. U mnie duża ilość pora, bo uwielbiamy.
Na patelnię z tym pokrojonym porem na odrobinę tłuszczu, chwilę podsmażając.
Por należy odrobinę podsmażyć, ale nie zjarać. Do podsmażonego pora wsyp ryż do paelli i chwilę podsmaż. Do zawartości patelni dodaj posiekany czosnek. Przypraw tak jak lubisz.
U mnie sól i cała góra pieprzu.
I dolej bulion z krewetek.
Ale uwaga, nalej tyle bulionu, aby ryż zdążył go wchłonąć. Należy co jakiś czas sprawdzać, czy aby nie trzeba po raz kolejny dolać tego bulionu.
To Ci się delikatnie pyrli, a Ty w tym czasie
pokrój pomidory. Jeżeli masz ochotę, ubierz je ze skóry, ja tego nie robię.
Jeżeli ryż wchłonie płyn, należy tego płynu dolać.
Ale tylko tyle, aby ryż znowu go wchłonął.
Pogotuj około piętnastu minut. Sprawdzaj co jakiś czas, czy nie trzeba dolać płynu.
Ryż się gotuje, a ty w międzyczasie pokrój sobie paluszki krabowe, filet z dorsza, oczywiście sprawdzając, czy nie trzeba dolać bulionu do ryżu.
I ja w tym momencie już muszę dolać płyn. Nie za dużo, żeby ryż jednak go wchłonął. I po raz trzeci znowu będę dolewać płyn. Także musisz sobie tego pilnować, żeby ci się ten ryż nie zjarał. Ale też tego płynu nie dawaj za dużo, żeby zdążył go wchłonąć.
Po piętnastu minutach do patelni do ryżu dosyp zawartość misek krewetki i dorsz.
Oraz paluszki krabowe i pomidor, a właściwie pomidory. Na prędkości przemieszaj. I dodaj górę kopru albo pietruszki. Dopraw tak jak lubisz. Ja, tak jak już wcześniej mówiłam, dałam sól i masę pieprzu. Przemieszaj porządnie, żeby wszystko się połączyło i podsmaż jeszcze pięć minut.
Czyż to nie wygląda cudownie? A jak to pachnie! Polecam zrobić.
Pachnie cudnie, smakuje przepysznie.